Bij. Padła komenda, czyli walka na początku jest jeszcze dosyć wolna, ale świetnie Sławek wszedł w nogi. Bardzo dobrze stonowany cios. Fantastyczna, fantastyczna praca tarczą i mieczem w pułapce. Zwróćcie Państwo uwagę, że Leon raczej jest zawodnikiem, który używa technik siłowych, natomiast Sławek, ten w czerwonej tunice, jest zdecydowanie technicznym, fantastycznie zasłania się tarczą. Piękne wywinięcie tarczy, wielkie brawa. Ten cios w głowę był naprawdę bardzo dobrze wymierzony. Zostało 20 sekund, ale tutaj już mamy jednego zdecydowanego faworyta. Fantastycznie wybija swoim mieczem tarczę przeciwnika. Nie wydaje się być jakoś lżejszy niż inny, ale w jego rękach naprawdę fantastycznie tańczy. I uwaga, zostało 5, 4, 3, 2, 1, stój! Fantastyczna walka.